Wizualizacje. Swego czasu, jak chciałam coś zmienić w swoim życiu i zmagałam się z bardzo dużym brakiem motywacji, wytrwałości w dążeniu jakimś do celu, wytrwałości w osiąganiu jakichś tam wyników. Bardzo szybko się poddawałam. No i podejrzewam, że jak każdy po prostu zaczęłam szukać odpowiedzi, porady w internecie i trafiłam na jeden z filmików Uniwersytetu SWPS pani doktor Ewy Jarczewskiej. Później Wam podlinkuję ten wykład. Wykład jest ciekawy, szybki, na szczęście nie jest jak to niektóre potrafią się ciągnąć jak flaki z olejem i może jedno czy dwa zdania zostają ze mną. Z tego wykładu najbardziej mi się spodobała taka technika, która tak naprawdę może być przeniesiona na życie każdej osoby bez względu na to, co jest celem do osiągnięcia. To właśnie chodzi o tę wizualizację. Tam ta pani doktor konkretnie tłumaczy, jakie to były badania, jak były przeprowadzone, jak udowodniono, że rzeczywiście wizualizacje działają, mimo że na przykład nie dokonuje się fizycznie żadnego wysiłku, to jednak pewne zmiany zachodzą. I to było dla mnie fascynujące, bo w końcu ja i podejrzewam, że wiele osób mamy taką tendencję do tego, żeby jednak z pozycji kanapy cały świat się zmienił, wszystko do nas przyszło, a my cały czas tkwimy na tej fajnej, mięciutkiej kanapie. No ale niestety życie tak nie wygląda, musimy jednak z niej się ruszyć, żeby coś osiągnąć. Staram się stosować wizualizację, w szczególności pod koniec dnia, jak już zasypiam i to czasami bywa zwodnicze, <laughs> bo po prostu nie jestem w stanie dokończyć tej wizualizacji do końca, do jej doprowadzić, bo już niestety odlatuję. W wizualizacjach, z tego co dowiadywałam się, jest najważniejsze, żeby nie tyle obrazować sobie, jak pokonujemy, taki mamy fajny, ładny dzień, kiedy nam się wszystko układa, ale jak pokonujemy właśnie te trudne dni z tymi przeszkodami, z tymi zalanym mieszkaniem, z tym, że się autobus spóźni, z tym, że nie wiem, samochód nie odpali.
że dziecko się rozbeczy w przedszkolu i trzeba je nagle odebrać. Z tymi różnymi nieprzewidzianymi okolicznościami właśnie warto sobie je wyobrazić, takie różne scenariusze negatywne i wtedy zobaczyć, jakie możemy obrać ścieżki, jak możemy wyprostować te sytuacje, jak z nich wyjść. I to nas najbardziej po prostu przygotowuje do pokonywania trudności. Dla mnie to jest fascynujące zjawisko, ponieważ możemy w ten sposób oszukać nasz mózg. Ono nie rozróżnia, czy ta nasza wizualizacja jest właśnie tylko w naszej głowie, czy ona się wydarzyła, czy się wydarzy. Dla mózgu wiele rzeczy jest prawdziwych, tak samo jak moje lęki odnośnie tego, czy mnie pies na ulicy zaatakuje, są tak realne, są tak prawdziwe, że mój mózg, pomimo wielu dobrych doświadczeń, cały czas mi projektuje tą samą negatywną scenerię. I ja po prostu na widok psów na ulicy to ja się za każdym razem spinam, co budzi konsternację w niejednej osobie, bo nigdy nie rozumiem, bo to najczęściej takie fajne, małe, cudowne pieski, tylko ja jakoś tego nie widzę. <laughs> I właśnie fajnie jest to, że w wizualizacji można sobie puścić fantazję i popatrzeć, gdzie one nas zaprowadzą. Oczywiście trzeba uważać, żeby nie pójść znowu w taką drugą skrajność, czyli fantazjowanie. To akurat ja z tym borykałam się swego czasu, że uciekałam w różne fantazje, wyobrażałam sobie, jakie to cudowne będę miała życie, zapominając, że właśnie są te przeszkody, są te trudności do pokonania i przy okazji nie robiąc nic, żeby zmienić tą rzeczywistość, za to na fantazji potrafiłam czasami spędzić kilka godzin w dłuższych okresach mojego czasu, kiedy rzeczywiście było źle, to była taka forma dla mnie ucieczki. Nawet poznałam kiedyś takiego kolegę, który jak ze mną rozmawiał, to często właśnie tak fantazjował. I nawet jeśli wtedy byłam jeszcze nie na terapii, to mu w końcu zwróciłam uwagę, że to tak trochę już fantazjuje, że już przegina, że już tak trochę, że nie wiem, do czego on tak pędzi i na ile to jest realne. To chyba dopiero moje słowa były jakimś takim kubłem zimnej wody dla niego, może nieprzyjemnym, ale pozwoliły mu się troszeczkę tak zakotwiczyć w rzeczywistości.
Dlatego uważajcie, starajcie sobie też oprócz tego, że macie takie pozytywne wizualizacje, wyobrażać to przede wszystkim, jak pokonujecie trudności, bo te trudności najczęściej nas wszystkich po prostu rozkładają na łopatki i często w obliczu trudności właśnie widzimy bardzo wąsko, nie widzimy, że są szanse, są inne rozwiązania, tylko po prostu skupiamy się na tym, że przecież nam nie wyszło, a wyobrażaliśmy sobie, że to tak wszystko pięknie, ładnie będzie i w ciągu 3 miesięcy będę płynnie mówić językiem angielskim, albo w ciągu 3 miesięcy opanuję programowanie, albo w ciągu 3 miesięcy schudnę 100 kilo. Ludzie mają takie właśnie życzeniowe podejście do życia, a ono <laughs> niestety się nie spełnia. Nie trzeba się wcale dziwić, bo te cele po prostu czasami są zbyt duże, żeby je w tak krótkim czasie też skonsumować. Fajne jest, że wizualizacja jest takim narzędziem, do którego można rzeczywiście się odnosić, można ją szybko wprowadzić, nie jest jakaś trudna do nauczenia, nie jest trudna do zastosowania. Trzeba po prostu przestrzegać tych zasad, żeby nie pójść w nadmierne jakieś skrajności, ani nie pójść w katastrofizację, czyli że widzieć tylko i wyłącznie negatywne rzeczy, ani też nie pójść za dużo w fantazję, że będzie wszystko cudownie, tylko znaleźć jakiś taki środek i sobie po prostu wyobrażać i te dobre, i te pozytywne, i negatywne chwile, jakie wszystkie przeżywamy w ciągu dnia. I odpowiednio też wtedy w tych wizualizacjach będziemy na bieżąco, jeśli będziemy to robić, też na bieżąco będziemy reagować co do wydarzeń, które się koło nas dzieją. I to jest fajne, budujące i wzmacniające, a przecież nam wszystkim w tym procesie i zdrowienia, i w takim wzroście, wszystkim nam zależy, żeby znaleźć takie sposoby i techniki, które nam pomogą. Więc dlaczego by nie zastosować wizualizacji, skoro mamy taki fajny, kreatywny umysł, który potrafi wygenerować takie po prostu niebotyczne lęki i takie katastrofy, że no chyba nie jeden pisarz by się po prostu zawstydził. To dlaczego by tego nie wykorzystać, tą drugą stronę i zacząć kreować też tych pozytywnych i takich fajnych i też nie tworzyć pozytywnych scenariuszy rozwiązań dla tych naszych fantastycznych katastrof, które czasami po prostu wydają się tak realne, ale nigdy jeszcze się nie nastały. <laughs> A no niestety.
Niestety nie zawsze się wszystko sprawdza, co nas umysł kreuje, a mamy wrażenie, że to jest tak realne. Więc możemy zadziałać z tą siłą i z tą samą energią, z którą działamy na rzecz tego, żeby się powstrzymać i trzymać się ciągle w strefie komfortu. Możemy zadziałać, żeby nas ta siła też wypchnęła z tej strefy komfortu. Dlatego wizualizujcie tuż przed pójściem spać, jak pokonujecie każdy dzień, każdą przeszkodę, a jak macie dobre chwile ze znajomymi, w ten sposób będziecie rosnąć i się rozwijać.